Zastanawiasz się, czy Degiro.pl to dobre miejsce do inwestowania? Platforma wygląda na profesjonalną, reklamuje niskie prowizje i dostęp do światowych rynków. Ale zanim założysz konto i wpłacisz swoje pieniądze, warto się dobrze przyjrzeć. Zacznijmy od tego, że Degiro reklamuje się jako tania i przyjazna alternatywa dla polskich inwestorów. Ale nie wszystko jest takie jasne, jak się wydaje. Po pierwsze, brak pełnej przejrzystości. Mimo że firma działa na rynku europejskim i jest częścią Flatex Degiro Bank AG, wiele osób skarży się na brak jasnych informacji w polskiej wersji strony. Użytkownicy mają trudności z uzyskaniem odpowiedzi od supportu, szczególnie w języku polskim. Po drugie, problemy z wypłatami i weryfikacją. Są zgłoszenia, że wypłaty trwają zbyt długo, a system weryfikacji konta jest nieintuicyjny i uciążliwy. W niektórych przypadkach konta zostały zablokowane bez podania przyczyny. Kolejna kwestia – dodatkowe opłaty. Choć platforma reklamuje niskie koszty, wielu użytkowników zauważa ukryte prowizje przy transakcjach zagranicznych, przewalutowaniach czy przechowywaniu aktywów. I wreszcie brak fizycznego oddziału w Polsce. W przypadku jakichkolwiek problemów jesteś zdany wyłącznie na kontakt online. Podsumowanie? Choć Degiro działa legalnie i nie jest typowym skamem, ilość negatywnych opinii, problemy z obsługą i brak przejrzystości sprawiają, że jest to platforma, do której trzeba podchodzić z dużą ostrożnością. Zanim zainwestujesz, sprawdź wszystkie warunki i nie daj się złapać na atrakcyjne hasła bez pokrycia.